Moja wychowawczyni z gimnazjum powtarzała, że najlepiej pamięta się najlepszych uczniów, jak i tych najgorszych, więc mnie zapamięta do końca życia. Ja nie uczę w szkole, ale mam tak samo z dziełami fabularnymi. Głównie pamiętam te najlepsze i najgorsze. Tym samym przeżyłem niemałe zdziwienie podczas przeglądania listy słabo ocenianych filmów. Ujrzałem na niej High School Musical z ocenami pięć cztery na dziesięć od widzów i tylko trzy dwa na dziesięć od krytyków. Spróbowałem przypomnieć sobie, dlaczego ten film jest aż tak słabo oceniany. Do głowy przyszło mi, że Zac Efron grał tam koszykarza, który miał romans z Vanessą Hudgens. Kojarzyłem też ostatnią piosenkę i absolutnie nic więcej. Uznałem to za całkiem dobry znak. Skoro nie zapamiętałem High School Musical, to raczej nie był wybitnie zły. Poza tym oceny na Filmwebie są wyraźnie gorsze od tych z Rotten Tomatoes. Potencjalnie polscy odbiorcy chłodno go przyjęli, a za granicą robił całkiem dobre wrażenie. Postanowiłem więc odświeżyć sobie ten film i przekonać się, czy rzeczywiście jest aż tak zły, jak twierdzą krytycy. Zakładam, że większość z was wie, czym jest High School Musical, ale biorąc pod uwagę, że kilku moich widzów pisze do mnie na pan, to prawdopodobnie część oglądających nie chodziła po świecie w okolicach jego premiery. Da się więc parę słów wyjaśnienia. Film opowiada o Troyu Boltonie, kapitanie drużyny koszykarskiej i kujonce Gabrieli Montes. Po przypadkowym duecie podczas karaoke na wyjazdowej sylwestrowej imprezie odkrywają wspólną pasję do śpiewania. Kiedy Gabriela przenosi się do szkoły Troya, postanawiają spróbować sił w przesłuchaniu do szkolnego musicalu. Tym samym burzą status quo, według którego poszczególne grupy uczniów nie powinny zajmować się niczym spoza puli swoich stereotypowych zainteresowań. Przy takim zamyśle spodziewałem się dość standardowej młodzieżowej historii miłosnej opartej na strukturze trójaktowej z dodatkiem piosenek. W komentarzach internautów widziałem opinię, że to trochę taka licealna, mniej hardkorowa wersja Romeo i Julii. Tu dodam jeszcze dygresję. Ja nie jestem ekspertem od sztuki filmowej, więc będę się skupiał głównie na tym, na czym twierdzę, że się znam, czyli zagadnieniach fabularnych. Znajomość filmu mile widziana. Sam początek High School Musical jest bardzo dobry i zwięzły. Od razu wprowadza miejsce akcji, foreshadowing oraz dwójkę głównych bohaterów w myśl zasady show, don't tell. Troy gra w kosza z ojcem, co pokazuje, że są sportowymi maniakami, a Gabriela woli książki od imprez, więc pewnie jest kujonką. Kolejno dochodzi do szybkiego wepchnięcia postaci na siebie przez zbieg okoliczności. Tu oczywiście można się przyczepić polegania na przypadku, ale opowieść musi się jakoś rozpocząć. Przypadek na wczesnym etapie filmu nie jest problemem. Oprócz zarysowania protagonistów dostaliśmy też wgląd w ich relacje. Oboje lubią śpiewać i się sobie spodobali. To jest solidny fundament na tego typu film. Aczkolwiek odejście Gabrieli po wymianie kontaktów oraz to, że Troy nie próbował do niej zadzwonić, jest ciut dziwne i nielogiczne. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby spędzili trochę czasu razem i może przynajmniej się pocałowali z okazji nowego roku. Bohaterowie i tak się później spotykają w liceum, więc może lepiej by było, gdyby na czas rozłąki i tak utrzymywali ze sobą kontakt przez S M S albo internet. Troy mógłby się nawet jakoś przygotować na zmianę szkoły Gabrieli i wyczekiwać jej przybycia.
No dobra, ale powiedzmy, że na potrzeby otwarcia mogę żyć z decyzją twórców. Później przechodzimy do rozwinięcia w szkole. Troy wita się z kumplami i całość jest lekko cringe'owa. Dodatkowo segment rozmowy z Chadem o mistrzostwach śmierdzi nieładną ekspozycją przez dialog, ale mogę machnąć na to ręką, bo trwa tylko moment. Ukazanie Sharpay dzieje się już przez obraz i żart, a potem kujoni szydzą z koszykarzy. Twórcy po prostu kondensują ekspozycję do maksimum, co jest bardzo dobrym wyborem przy takiej ilości postaci. Natomiast fatalnie wypada scena w klasie. Wprowadza się tutaj absolutnie groteskową nauczycielkę rodem z koszmaru Krzysztofa M. Maja, która ogłasza nabór do musicalu w formie ekspozycji przez dialog. Ona nawet nie przedstawia nowej uczennicy. Sekcja z telefonami i wysłaniem do kozy została zrobiona tylko po to, żeby wprowadzić konflikt z trenerem oraz wrzucić bohaterów w jedno miejsce. W ogóle ta lekcja trwa kilka minut. Już nie dało się zrobić przejścia do tematu lekcji i cięcia do wyjścia uczniów po dzwonku. Na szczęście w kolejnej scenie jest już lepiej, choć ciut niezręcznie. Twórcy używają jej do rozwinięcia relacji Gabrieli i Troya. Służy też do wprowadzenia dwóch konfliktów, wewnętrznego u Troya i dwuznaczną rywalizację dziewczyn. Daje okejkę. Przechodzimy do sceny podczas treningu koszykarzy i ona jest już fenomenalna. Przede wszystkim zarysowuje różnicę w podejściu do życia między Chadem oraz Troyem. Na dodatek piosenka zostaje fenomenalnie użyta, bo świetnie eksponuje konflikt wewnętrzny bohatera i cel drużyny. Taki poziom to ja bym chciał widzieć przez cały film. Powiedziałbym nawet, że następuje tutaj wejście w drugi akt filmu. Tak, wiem, brakuje charakterystycznej dla struktury trójaktowej katastrofy, ale nie mam lepszego momentu na zaznaczenie granicy. Twórcy nie stosują się też do punktów podróży bohatera, więc nie mogę się odnieść do momentu przekroczenia progu. Jeżeli ktoś chciałby inaczej zdefiniować ramy tej opowieści, to prawdopodobnie przyznam takiej osobie rację. Nie planuję też rozwodzić się nad drugim aktem, bo w nim dochodzi głównie do rozwijania konfliktów i relacji. Na pochwałę co najwyżej zasługuje kreacja Sharpay i Ryana. Są to mocno przerysowani, ale zadziwiająco dobrze przedstawieni antagoniści, wręcz złoczyńcy. Twórcy zadbali o to, aby ich charaktery i zachowania były pokazane również z użyciem obrazu, a nie tylko dialogów oraz przynależności do grupy, jak ma to miejsce w przypadku większości postaci drugoplanowych. Wróćmy do fabuły. Troy i Gabriela próbują swoich sił w przesłuchaniu do musicalu, więc stawia się ich przeciw Sharpay i Ryanowi. Pod tym kątem trochę brakuje balansu. Stawka w tym konflikcie jest niska dla protagonistów, bo im w sumie powinno bardziej zależeć na rozwoju własnej relacji, ale dla antagonistów jest to już kwestia ich całej tożsamości. To nie jest może jakiś duży problem na ten moment, ale może się odbić czkawką w finale. Oprócz tego kujonki chcą odwieść Gabrielę od Troya, a koszykarze razem z trenerem Troya od Gabrieli i śpiewu. Tym samym wyskakuje wątek, że ludzie nie powinni się wstydzić tego, co lubią robić w formie piosenki o statusie quo. Tak jak mówiłem wcześniej, nie ma tutaj niczego wyraźnie złego, nad czym można się popastwić.
Pewnie, trafia się trochę głupotek, postacie są raczej jednowymiarowe, Chad to odklejony wariat, a do tego można narzekać na jakość kadrów i grę aktorską. Widziałem gorsze filmy pod tymi względami i też grała w nich Vanessa Hudgens, chociażby Świątecznego Rycerza. Nie pytajcie, dlaczego oglądałem Świątecznego Rycerza. Generalnie z High School Musical wszystko było względnie w porządku tak do okolic pięćdziesiątej siódmej minuty, czyli przejścia z drugiego do trzeciego aktu. Wtedy koszykarze z kujonami uknuli spisek i wdrożyli go w życie. Postanowili sprowokować Troya, żeby oczernić go w oczach Gabrieli, nagrywając całość kamerką internetową. Czy ten plan jest idiotyczny i naciąga na jego wykonanie wydaje się mocno wątpliwe? Tak, ale wierzę, że nastolatkowie mogliby na to wpaść i skutecznie zrealizować. Czy Troy na pewno powiedziałby, że Gabriela i śpiewanie niczego dla niego nie znaczą? Nie sądzę, ale presja otoczenia robi swoje i przecież w każdym romansie trzeba rozbić dobrze zapowiadający się związek, żeby bohaterowie mogli się później zejść. Generalnie przeciętny odbiorca prawdopodobnie może żyć z tą sceną. Ja jednak nie należę do tego grona i powód mojego czepialstwa dla większości z was będzie absurdalny, ale wynika z kiepskiego researchu twórców. Niech to będzie dla was przestroga, żeby sprawdzać informacje, jeśli się na czymś nie znacie, a implementujecie to w opowieści. Przykładowo, ekspert od szermierki złapie się za głowę podczas oglądania scen walk mieczem z wielu filmów. Analogicznie ja jako informatyk pomarudzę na brak realizmu w scenie spisku. Mikrofon z laptopa lub kamerki z dwa tysiące piątego roku na pewno by tak dobrze nie zbierał dźwięku, a software do wideorozmów oferował jeszcze słabą jakość. Pamiętam, jaką rewolucją był powszechnie dostępny Skype. Kto by w tych czasach pamiętał o Skype'ie, gdyby nie opcja udostępnij przez Skype'a w Windowsie? Ja tak w sumie to nawet nie bardzo rozumiem, co się dokładnie dzieje w tej scenie. Czy oni nagrywają Troya komputerem, czy transmitują wideo rozmowę? No bo to wygląda jak transmisja live i z kontekstu ma to więcej sensu, ale jednocześnie na ekranie kujonów pojawia się wideo player pokazujący, że ma połączenie Wi-Fi. Przecież to podkreśla problem z dostępem do internetu w tej scenie. Połączenie odbywa się po Wi-Fi, które w dwa tysiące piątym roku nie było jeszcze zaawansowane i szeroko dostępne. Czy amerykańskie liceum w tamtych czasach miałoby dostęp do takiej technologii? Raczej nie. Czy nawet gdyby miało, to pokrywaliby siecią salę gimnastyczną? Raczej nie. Czy większość widzów znudziło się już informatycznym ględzeniem? Raczej tak, więc przejdźmy do konsekwencji intrygi. Kujoni i koszykarze orientują się, że rozbicie komuś relacji może negatywnie wpłynąć na zaangażowane w nią osoby. Ekipy próbują więc naprawić swój błąd, bo z Trojem jest tak źle, że na śniadanie bierze pojedynczą kromkę chleba. W tym momencie przebudziły się we mnie dwa wilki. Pierwszy jest czepialską marudą, a drugi ma skłonność do przymykania oka i machania łapą na niedociągnięcia. Najpierw przebrnijmy przez końcówkę z perspektywy tego drugiego.
W filmie dochodzi do skutecznej próby odratowania relacji protagonistów w ekspresowym tempie. Zapowiada się happy end, ale twórcy niszczą nasze oczekiwania i wiedzą, że trzeba wprowadzić jakieś zagrożenie do finału. W związku z tym Sharpay z Ryanem dogadują się z nauczycielką, żeby przesunąć drugą turę przesłuchań. Akurat na mecz Troya i dziesięciobój wiedzy Gabrieli, które odbywają się w tym samym czasie. Koszykarze i kujoni wymyślają sposób, aby Troy z Gabrielą mogli wystąpić na przesłuchaniu. Protagoniści stają więc przed najcięższą próbą. Zwyciężą albo polegną. Oczywiście zwyciężają, bo to film dla nastolatków na pseudostrukturze trójaktowej i potrzebny jest happy end. Koszykarze wygrywają mecz w ostatnich sekundach, kujoni triumfują w dziesięcioboju, a protagoniści dostają angaż w musicalu. Na koniec dostajemy fajną piosenkę i wszyscy są szczęśliwi. Chwila, nie wszyscy. Przecież został jeszcze Wilk Maruda, który musi dodać kubek dziegciu do tego wiaderka miodu. Generalnie romanse mają to do siebie, że pary muszą przeżyć kryzys, żeby później się zejść. Z reguły ma to miejsce w finale jako punkt kulminacyjny historii. W High School Musical tak się nie dzieje i to powoduje bardzo duży problem. Brakuje tutaj solidnego kryzysu pod koniec opowieści. Autorzy o tym wiedzieli, więc ratowali się dziurą fabularną. Sharpay przekonuje panią Darbus, żeby zmienić dzień przesłuchania i zostaje to sprowadzone do paru linii dialogowych. Wyobraźcie sobie, że jesteście na miejscu tej nauczycielki. Dajecie szansę drugiej parze uczniów, bo nieźle się zapowiadają. Dlatego postanawiacie przestawić przesłuchanie tak, aby nie mogli w nim wystartować. Logiczne. Poza tym na pewno nie domyślicie się, że Sharpay chce nieuczciwie wyciąć konkurencję. Nie weźmiecie też pod uwagę, że duża część osób będzie chciała obejrzeć mecz albo dziesięciobój, więc na przesłuchanie przyjdzie mniej osób. No ta decyzja nie ma najmniejszego sensu, a uczniowie kombinują z sabotażem zamiast pójściem do pani Darbus lub dyrekcji, żeby rozwiązać ten problem. Tym samym autorzy ewidentnie pokazują, że nie wiedzą, dlaczego większość opowieści ma finał dziejący się w jednym miejscu w związku z jednym wydarzeniem. W takiej Mulan twórcy wiedzieli, że muszą zebrać najważniejsze postacie w stolicy, dorzucić zagrożenie w postaci Hunów i postawić życie cesarza na szali. Nie robili kilku pomniejszych bitew w obrębie stolicy, tylko skupili się na najważniejszym wydarzeniu i ukazaniu w nim Mulan jako protagonistki. W High School Musical dostaliśmy aż trzy ważne wydarzenia i realnie wybrzmiewa tylko przesłuchanie. Tak jak mówiłem wcześniej, ono ma najniższą stawkę dla protagonistów, bo dla nich liczy się udział oraz rozwój relacji, a poświęca się temu największą ilość czasu. Nie widzimy nawet zwycięstwa w dziesięcioboju, tylko Gabriela przybiega i ogłasza je Troyowi. Ja jestem tolerancyjny jak tylko mogę, ale moja chęć do przymykania oka ma swoje ograniczenia. O ile na początku widziałem sygnały, że twórcy myśleli i świadomie decydowali się na pewne zabiegi, tak w finale mi tego zabrakło.
Czy nie byłoby lepiej, gdyby Troy i Gabriela pokłócili się na trochę dłużej, co negatywnie odbiłoby się na próbach, treningach oraz nauce? Dzięki temu odbiorcy czuliby niepewność. Na jakich polach bohaterowie poniosą klęskę, a na których odniosą zwycięstwo? Prawdopodobnie lepszą decyzją byłoby, gdyby bohaterowie zdobyli zwycięstwo tylko w koszu, albo tylko w dziesięcioboju, aby odbiorca uwierzył, że bohaterowie też mogą przegrać. Potencjalnie pojawiłaby się obawa, że Gabriela spanikuje albo Troy okaże się za słabo przygotowany. Oczywiście jest to tylko jedna z możliwych opcji. No dało się tutaj pomyśleć i pokombinować. Ostatecznie twórcy chcieli zrobić zbyt wiele rzeczy jednocześnie, więc wyszło jak wyszło. W takim razie odpowiedzmy sobie na tytułowe pytanie z perspektywy wilków. Czy High School Musical jest aż tak zły, jak twierdzą krytycy? Litościwy wilk powie, że nie. Film ma swoje problemy, tak jak płaskie postacie oraz naiwności, ale da się z nimi żyć. Piosenki są naprawdę dobre i elementy musicalowe do dziś trzymają wysoki poziom. Gdyby Wilk był nastolatką w okolicach premiery, to ubóstwiałby High School Musical. Nawet nakleiłby sobie plakat z Zackiem Efronem na ścianie. Natomiast Wilk Maruda odpowie, że jak najbardziej tak, bo twórcy wywalili się na ryj w trzecim akcie i nawet nie próbowali się podnieść. Osoby znające się na filmowaniu i aktorstwie cierpią wewnętrznie podczas oglądania, bo to niskobudżetowa szmira nagrana w kilka tygodni. Do tego po drodze pojawia się sporo mniejszych problemów, które negatywnie odbijają się na ocenie. Krytycy i polscy hejterzy mieli rację, szczególnie jeżeli oglądali z polskim dubbingiem, od którego krwawią uszy. A co z moją osobistą opinią? Nie chcę się bawić w oceny punktowe, bo ludzie skupiają się wtedy na cyferkach, a nie wadach i zaletach. W tej sytuacji High School Musical podsumuję myślą, że zapamiętam je w ten sam sposób, w jaki zapamiętała mnie moja wychowawczyni z gimnazjum. Także na dzisiaj to by było tyle w temacie odcinka. Propozycje filmów z dzieciństwa do omówienia na kanale piszcie w komentarzach albo na priv przez Instagrama. Jeżeli ktoś jest nowy na kanale i chciałby sobie przypomnieć dzieciństwo, to polecam spojrzeć na playlistę ze starymi produkcjami. Za materiał można mi się odwdzięczyć poprzez zostawienie łapki w górę. Istnieje też możliwość wspierania kanału przez Suppi. Link do niego znajdziecie w opisie. Tymczasem dziękuję za uwagę, ja nazywam się Jakub Lipowski i życzę udanego dnia.